Już był w ogródku, już witał się z działkowcami. Michał Krawczyk wraz z przedstawicielami rodzinnych ogródków działkowych w Skierniewicach zapraszają do wspólnego spędzania wakacji pod Dolores. W każdą niedzielę po 14 na 88 i 6 FM. Rozmowy pod gruszą tylko na antenie radia RSC.
Michał Krawczyk, zapraszam na audycję pod tytułem Wakacje pod Dolores. Na działkach imienia Feliksa Kotowskiego przy ulicy Strobowskiej, obok jednej z bram wjazdowych, działkę ma pan Sławomir Malicki, który zgodził się nam opowiedzieć o swoich doświadczeniach. Mimo krótkiego stażu w porównaniu z innymi działkowcami, pan Sławek jest bardzo rozmowny i nie brakuje mu zapału do pracy. Jak długo ma pan tą działkę i jak długi staż ma pan jako działkowiec?
No, nabyłem prawa do działki jakieś 7 lat temu, więc mój staż jako działkowiec to uważam dalej za staż. Uczę się tego od innych działkowców. No, pomógł mi też, wie pan, dużo katalog działkowiec. Jak sobie założyć warzywniak na przykład, jak zrobić takie nasadzenia praktycznie rekreacyjne. Polecam bardzo, dlatego że tam jest bardzo dużo informacji, także dużo, dużo takich informacji też nawet z internetu. A poza tym ja jeszcze tutaj mam do czynienia z osobami, które mają te działki po 20-30 lat. To są osoby już <laughs> wiekowe, no i rzeczywiście oni są już po totalnym stażu. To naprawdę mają bardzo dużo, ogromną wiedzę. Dostałem wiedzę na temat ekologicznego sposobu uprawiania roślin, aby je jak najmniej pryskać i zastępować innymi właśnie jak najmniej takimi pestycydami.
W jaki sposób pan się spełnia na działce? W jaki sposób realizuje pan tutaj swoje pasje?
Bardzo lubiłem zieleń, bardzo lubię moją działkę, lubię ten krajobraz, który tutaj był. Także to mnie chyba bardzo tutaj chyba przywiodło, tak. Jak się spełniałem, no wie pan, byłem też tutaj kiedyś gospodarzem praktycznie rejonu pierwszego tych ogródków działkowych. Swego czasu byłem też troszeczkę wiceprezesem tego zarządu. No, udzielałem się jak mogłem, udzielam się nadal, pomagam ludziom starszym, szczególnie właśnie jeżeli mają jakieś problemy i przychodzą do mnie, a jest ich masę. No to jest, wie pan, od jakiejś tam małej naprawy, poprzez nawet napisanie czegoś tam praktycznie do urzędu, czy po prostu może zwrócić się do zarządu w sprawie, bo niektórzy są w trakcie na przykład rozbudowy jakiejś tam altany, działki, czy coś takiego. No więc, wie pan, ja wysyłam osoby, bo od tego jest zarząd, ale jeżeli mogę, pomogę.
A czy korzysta pan z działki w sposób rekreacyjny, czy może jest ona bardziej pod hodowlę warzyw, owoców?
Pół na pół, ponieważ mam tutaj warzywniak, jak pan widzi, z tyłu jest, praktycznie to jest taki pierwszoroczny, bo jak ja nabyłem prawa do działki, no trzeba było dużo, dużo rzeczy zrobić, czyli po prostu powysadzać pewne drzewa. Ja mam tutaj też do skrócenia pewne drzewa, żeby nie zawadzały, nie przeszkadzały kiedyś, tak, żeby nie doszło tutaj do jakiejś tam tragedii.
No i przede wszystkim, no wiadomo, bo jak się nabywa prawa po starszych ludziach, to te działki są różne. Potrafi być to dużo rzeczy trzeba po prostu usunąć. No i kiedy przygotuje się glebę pod warzywa, no to tak naprawdę już w tamtym roku zacząłem, w tym roku mam więcej. Część ogrodu zrobię typowo w kwiatach, część w warzywach, a ta część, którą pan tutaj akurat widzi po mojej stronie, będzie tylko i wyłącznie rekreacyjna.
W jaki sposób integruje się pan z innymi działkowcami? Czy organizowane są tutaj jakieś spotkania może w świetlicy, czy jakieś grupowe, czy po prostu każdy we własnym gronie sąsiedzkim? Jak to wygląda?
Dawniej, za czasów wcześniejszych zarządów, tak rzeczywiście takie spotkania były faktycznie co roku. Integrowaliśmy się, zawsze były takie integracje, spotkania na sali lub w plenerach, tak jak pan tutaj widzi, gdzie mogliśmy się tutaj spotkać z działkowcami. Było bardzo fajne, były konkursy i wiele innych takich spraw, które do dzisiaj też są w Osirze, najczęściej wystawiane na Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw. Ale jeżeli chodzi o tutaj taką integrację, w tej chwili jako zarząd nie wychodzi z inicjatywą, żeby zrobić coś takiego, więc działkowcy spotykają się praktycznie sami lub tutaj idziemy tutaj z sąsiadami, robimy jakiegoś sobie grilla. Świetlica właściwie stoi praktycznie prawie bezużyteczna. Szkoda, bo nawet nie ma czegoś takiego lub rzadko są jakieś tam spotkania, na przykład, nie wiem, chrzest, czy konsulacje, czy inne.
Na sam koniec mniej przyjemny temat, mianowicie złodzieje działkowi. Czy kradzieże się tutaj zdarzają? Czy pan się spotkał może? Jak często się zdarzają i w jaki sposób można sobie z nimi radzić?
Muszę przyznać, że kiedy nabyłem prawa do działki te 7 lat temu, czy z 8, no to rzeczywiście było tych kradzieży więcej. Dzisiaj jest może mniej, ponieważ tutaj dużo działkowców pilnuje swoje tereny działkowe. Jesteśmy tutaj pod takim praktycznie, no można powiedzieć, monitoringiem, ale gdzie też patrzymy jeden na drugiego. Zarząd apeluje po prostu do działkowców, żeby te bramy były sukcesywnie zamykane, furtki. No i przede wszystkim jeden drugiemu sąsiadowi w taki właśnie sposób pomaga. Jeżeli widzimy tam osoby trzecie, no to rzeczywiście są jakieś pytania, ale w tej chwili nie słyszałem, żeby u nas na terenie działkowym były jakieś kradzieże. Uważam, że na naszym ogrodzie to naprawdę my sobie sami pilnujemy. Mamy też własne monitoringi, takie wewnętrzne, także one są podłączone też i pod telefon, więc mogę oglądać swoją działkę na przykład w domu.
Miejmy nadzieję, że spokój i bezpieczeństwo będą tutaj gościć już do końca. Przypomnę, że moim i Państwa gościem był pan Sławomir Malicki z Rodzinnych Ogrodów Działkowych na ulicy Strobowskiej. Dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję panu.
Już był w ogródku, już witał się z działkowcami. Michał Krawczyk wraz z przedstawicielami rodzinnych ogródków działkowych w Skierniewicach zapraszają do wspólnego spędzania wakacji pod Dolores. W każdą niedzielę po 14 na 88 i 6 FM. Rozmowy pod gruszą tylko na antenie radia RSC.